Trwające aktualnie postępowanie na rozdział przez ministra administracji i cyfryzacji nowych częstotliwości budzi sprzeciw całej branży telekomunikacyjnej, ale i bardzo wielu abonentów, użytkowników internetu mobilnego i telefonów komórkowych. Warto tutaj przypomnieć kilka podstawowych zasad odnoszących się do praworządnego państwa, gdzie prawo zamówień publicznych, tak jak w ogóle prawo regulujące każdy segment życia, jest po to, aby stanowić jeden równy dla wszystkich porządek. Mało tego, ustawa o zamówieniach publicznych daje odpowiednie narzędzia i uprawnienia, które pozwalają na przyspieszanie prowadzonych postępowań, jeżeli to leży w uzasadnionym interesie społecznym. Nie może jednak być tak, że w praworządnym państwie prawo stosuje się w sposób wybiórczy, a organy państwowe, które z definicji powinny stać na straży porządku, wyszukują kruczki i półlegalne sposoby na obejście przepisów. Jesteśmy nauczeni, że reguł gry nie zmienia się w trakcie jej trwania. Nie chodzi tu nawet o kwestie techniczne, ale o przejrzystość zasad, fundamenty naszego państwa i odpowiedzialność za kraj i jego obywateli. Nie można się godzić na rozwiązania wprowadzane tylnymi drzwiami. Jeżeli chcemy budować praworządne państwo, reguły gry powinny być takie same dla wszystkich. To, co próbuje przeforsować minister administracji i cyfryzacji, to z formalnej strony bubel i skandal. Z praktycznej natomiast to nawet niepozorne rozwiązanie. To działanie, które w efekcie spowolni cały proces. W dodatku w dalszej perspektywie zapłacimy za nie wszyscy, bo nieodzownie będzie się wiązało to z roszczeniami odszkodowawczymi nie do obronienia przez Skarb Państwa. Oczywiście zapłacą za to abonenci. Trudno mi wyrokować, czy jest to głupota, czy zła wola, ale obie alternatywy nie są budujące. Skarb Państwa na tym nie zyska, ale zawsze za to zapłacą klienci. Zapłacą więcej za telefonię komórkową i za dostęp do mobilnego internetu. Chyba nie o to nam chodzi. Czy tak ma wyglądać Polska w budowie? Myśl samodzielnie.